Katastrofa, obraz nędzy i rozpaczy. Polska remisuje jeden do jednego, ale to nie wystarczyło, żeby osiągnąć zwycięstwo, chociaż w końcówce tego spotkania była duża szansa, żeby Polska zwyciężyła, żeby zdobyła tą bramkę na szale zwycięstwa. No właśnie, dzisiaj na temat tego spotkania, tego meczu zrobimy sobie taką analizę, komentarz o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat spotkania Polska kontra Mołdawia. Spotkanie, które zakończyło się remisem jeden do jednego. No niestety Polska nie zwyciężyła. A potrzebowaliśmy tutaj to zwycięstwo i później zwycięstwo z Czechami, żeby po prostu wyjść z tej grupy, a tak to sytuacja się komplikuje, no i pewnie e, duże prawdopodobieństwo jest, że e, szanse są teoretyczne, tak, ale że po prostu Polska zagra w barażach, a tam już naprawdę nie będzie łatwa sytuacja. Gdzie zrobimy sobie po prostu analizę tego spotkania, tego meczu. No pierwsza mowa, pierwsza połowa to jest kompletna tragedia, po prostu kompletna katastrofa. Widać, że piłkarze kompletnie nie wyciągnęli wniosków po ostatnim meczu. No, kibice mówili wprost, tak, zresztą można było to zobaczyć gołym okiem, że ta pierwsza połowa to była kontynuacja drugiej połowy z tamtego meczu, tak, gdzie mieli po prostu właśnie zupełnie inaczej zagrać niż to miało miejsce w poprzednim spotkaniu. No tragedia, dramat, no mówię po prostu, można byłoby im stawiać worki z pieniędzmi, ze złotem, e, brać tutaj Pepa Guardiolę, e, Mourinho, tak, można byłoby Kloppa praktycznie brać na trenera, nic nie ugrają praktycznie z tą grupą e, piłkarzy, jak oni sami nie będą chcieli. Na pewno na plus jest taki, że tutaj Probierz odmładza tą reprezentację, że wprowadza po prostu tych młodych zawodników, tak, nawet już pal licho to te, znaczy no nie pal licho te eliminacje, tak, no bo wszystkim nam zależy, to jednak, że on po prostu odmładza praktycznie tą reprezentację, wprowadza tych młodych zawodników, no bo jednak to musi nastąpić. Natomiast no to wyglądało po prostu naprawdę komitro, komitragicznie, tak, przynajmniej po prostu pierwsza połowa. Okej, końcówka tego spotkania super ekstra, brakowało skuteczności, rzeczywiście atakowali tutaj bramkę przeciwnika, no ale brakowało tego szczęścia, też taka sytuacja nerwowa, także końcówki nie można tutaj powiedzieć, że to wyglądało źle. No Karol Świderski, który jak zwykle po prostu tak przekonuje nas, zawsze niedoceniony przez selekcjonerów, jak zwykle po prostu pokłada nadzieje, które są praktycznie w nim, tak, czy spełnia nadzieje, które są w nim pokładane. Karol Świderski, który wpisuje się na listę strzelców w pięćdziesiątej trzeciej minucie, no ale mamy tutaj zawodnika Mołdawii, który zdobywa bramkę już w dwudziestej piątej minucie. No to jest po prostu kompletna tragedia. Widać, że tutaj jeśli chodzi o piłkarzy z Mołdawii, oni później już patrzyli, żeby utrzymać ten wynik, bo to było dla nich korzystne. No ale sytuacja reprezentacji Polski jest naprawdę niekorzystna, tak? No w tym spotkaniu na pewno można byłoby tutaj pochwalić Piotra Zielińskiego, bo on się dobrze zaprezentował. Natomiast no, jeśli chodzi tutaj o obronę, to jednak ona była no nie może kulawa, ale po prostu dziurawa, tak? Kędziora słabo się prezentował podczas tego spotkania, Milik, fatalny występ Milika, zresztą te statystyki po praktycznie Milika, jeśli chodzi o reprezentację Polski, też tak na przestrzeni lat one są po prostu tragiczne. Wszołek akurat dobry występ, Wszołka bym powiedział, Piotrek Zieliński dobry występ, Kiwior moim zdaniem po prostu kiepski jego występ, Frankowski ok, poprawny występ, Dziczek bez rewelacji, Sebastian Szymański dobry występ, tak, ale to nie wystarczyło, żeby pokonać Mołdawię. Chociaż muszę powiedzieć, no, pierwsza połowa kompletnie fatalna, tak, druga połowa, tutaj rzeczywiście można byłoby powiedzieć, troszeczkę zabrakło tej, tej, tej szans. Pytanie też jest takie, czy na przykład gdyby Robert Lewandowski wystąpił w tym spotkaniu, czy rzeczywiście doszłoby do zdobycia tego goli, bo tam sytuacje były po prostu pod koniec tego meczu. No nie wiadomo, tak, no Mołdawia też po prostu patrzyłaby pewnie tutaj wykluczyć Roberta z gry, kryć go i tak dalej, więc nie jest powiedziane, żeby tutaj po prostu Robert Lewandowski by zdobył bramkę, tak? Więc tak wyglądało to spotkanie, tak wyglądało to mecz. No to jest fatalna sytuacja, jeśli chodzi o naszą sytuację dotyczącą grupy, pozycje i tak dalej, więc to naprawdę wygląda fatalnie. Zobaczmy sobie też na zmiany. Wszedł Filip Marchwiński, wszedł Kamil Grosicki, bardzo dobry występ praktycznie Kamila Grosickiego. No ta rola po prostu tego asa, tak? Niektórzy mówili, że powinien wcześniej wyjść, kibice po prostu domagali się tego. Nie wiadomo, czy starczyłoby mu po prostu siły i pary na to, żeby na przykład pruć, no nie mówię pełne spotkanie, ale na przykład drugie, drugą połowę, ale na pewno dobre po prostu do jego dogrania piłki, które rzeczywiście były po prostu w punkt. Kurczę, właśnie te dogrania i gdyby tam na przykład znalazł się Robert Lewandowski, to mogłoby fantastycznie wyglądać, na przykład gdyby Robert wystąpił w tym spotkaniu, no nie ma co gdybać, bo Robert nie wystąpił, ale naprawdę te podania były po prostu co do centymetra, co do milimetra. Wszedł Buksa, wszedł Śliż, tak, wszedł po prostu Kamiński, no i mamy Marchwińskiego i Grosickiego, tak. Mati Cash w tym spotkaniu tutaj nie zagrał, tak, po prostu nie zagrał w tym spotkaniu. Także no szkoda, jednak utracona praktycznie tutaj nadzieja, jeśli chodzi o reprezentację Polski, ale mimo wszystko, znaczy, no wynik jest najważniejszy, tak, ale jakby te zmiany, bo też mo- można powiedzieć, mi się troszeczkę przypomina sytuacja, tak na przykład to było z Lechem Poznań parę lat temu, tak, nie wiem, dwa czy trzy lata temu, gdzie y, po prostu władze nawet po prostu tutaj y, Lecha Poznań mówiły, że oni chcą przebudować tą drużynę nawet po prostu y, kosztem pozycji Lecha w, w tabeli i to rzeczywiście przyniosło efekt. Na początku ten Lech naprawdę tam po prostu spadał w tej tabeli i kibice byli wściekli, ale coś kosztem czegoś, tak? Natomiast później, i tak teraz to pokazuje, może jakoś Lech po prostu nie ma jakichś fantastycznych tak, efektów, jeśli chodzi czy skuteczności, jeśli chodzi o rozgrywki tutaj europejskie, ale na pewno po prostu jest to lepiej niż to wyglądało w momencie po prostu przebudowy. Tak samo pytanie, czy też teraz też ta, ta reprezentacja też po prostu jest w takim momencie przebudowy, także ja powiem w ten sposób, ja na dzień dzisiejszy, no tylko to za wcześnie, bo to są dwa mecze, tak, ale bardziej bym to kupował, tą reprezentację, niż na przykład mecze, które by przegrały na przykład Paulo Sousa, tak, bo jednak Probierz coś próbuje zrobić, wprowadza tych młodych zawodników, odmładza tą reprezentację, eee, dużo moim zdaniem poprawiło się na plus, tak, e, jeśli chodzi o to spotkanie. Też były takie pytania, a czemu granie po praktycznie trzema obrońcami, a czemu na przykład nie wyjście tutaj czterema obrońcami, tak? E, jeśli chodzi po prostu o, od samego początku, jeśli chodzi o to spotkanie. Więc no tutaj też po prostu pojawiają się takie znaki zapytania, no ale teraz już to nikt tego nie zmieni, tak? E, no, czasami po prostu człowiek już ręce załamuje, jeśli chodzi o tą reprezentację Polski, ale z drugiej strony no nie ma też co się było łudzić, tak, że tutaj wiadomo, nadzieje były, tak, sercem człowiek był przy reprezentacji Polski, ale nie ma co się, nie, nie ma co się łudzić w kontekście tego, jak ta reprezentacja wcześniej się po prostu prezentowała. To też nie jest tak, że jak Probierz przyjdzie, to ta reprezentacja, styl tej reprezentacji zmieni się jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, tak? No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. Zobaczmy sobie też po prostu może, jakie pojawiły się wiadomości po tym spotkaniu. Rywale zagrali dla reprezentacji Polski, będzie łatwiej awans na Euro. Tak Michał Probierz krzyczał do piłkarzy reprezentacji Polski, czego my się boimy. Mołdawia zagrała Polsce na nosie. Niedziela, nie jestem w stanie tego zrozumieć. No właśnie, <laughs> ja też nie jestem w stanie tego zrozumieć. Działo się sceny w polskiej szatni w przerwie meczu z Mołdawią tylko dla dorosłych. No tak, ale po prostu Mołdawia, która zajmuje miejsce w tabeli, tak, oni chyba tam po prostu są za, ee, chyba po prostu, które tam zajmują miejsce, już nie pamiętam, tak, sto, sto pięćdziesiąte czy któreś miejsce, jeśli chodzi o, o ranking tutaj reprezentacji w piłce, gry w, w piłce nożnej, tak, więc no naprawdę, no, no, no straszna sprawa, tak, straszna praktycznie tutaj sprawa, jak to wszystko wygląda. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.